Cześć, witajcie. Ja jestem Leszu13, a to jest już czwarty odcinek z serii Let's Build the City, czyli Zbudujmy miasto. Tak, dzisiaj zajmiemy się dokończeniem domku, zresztą pierwszego na tej mapie. 4 odcinki na domek to dosyć dużo, znaczy jakby strasznie długo budujemy ten dom i chciałbym go już skończyć. No i tak, jak wiadomo, wnętrze jeszcze nie jest zrobione, więc tym właśnie się zajmiemy. Trzeba najpierw wymyśleć coś, co pozwoli nam oświetlić pomieszczenie. Jak możecie się spodziewać, będzie to po prostu glowstone. <laughs> Tak, na tym teksturpaku wygląda on naprawdę dobrze i zamierzam z niego korzystać bardzo często. Dobra. Można zrobić to w ten sposób. Dajemy glowstone, szkło. Tutaj również wokół tego środeczka. 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Jakby zrobimy to, że tak powiem, wypełnienie kształtu, że tak powiem. W sensie, że... Ale nie wiem, jak to opisać. Dobra. Teraz robimy tutaj to samo. Teraz glowstone. W każdej z dziur. No i szkło na wierzch, żeby przykryć glowstone. Co tu jeszcze można było? Trzeba coś jeszcze wykombinować, żeby schodziło z dachu. No to chyba każdy wie, że będzie to zrobione za pomocą Glowstone'a. Tylko że jakoś słabo to, chociaż nawet nieźle jest, ok. Dajemy liście sobie. To usuniemy i damy sobie tutaj liście, żeby to zakryć, a tu damy sobie szkło. Nie. O, tak będzie ok. Teraz robimy to samo z drugiej strony. Tu teraz dajemy glowstone, liście naokoło. Teraz tutaj szkło, glowstone, liście. Tak w ogóle jak kręcę ten odcinek, to podejrzewam, że już wyszły mody single, znaczy, bo Too Many Items i Optifine wiem, że już są na 1.3.2, aczkolwiek nie jestem pewien, czy wyszły już, czy wyszedł już mod Single Player Commands i po tym odcinku już znaczy sprawdzę to po prostu i miejmy nadzieję, że w następnym już będę miał zainstalowanego tego moda, bo jak sobie... Gdzie ja to sprawdzałem? A nie, nie, pomyliłem się, okej. No, po prostu postaram się zainstalować tego moda na przyszły odcinek. Dobra. Teraz wypadałoby umiejscowić gdzieś salon. Tak sobie myślę, że zrobimy po prostu to w tę stronę. To będzie taki ogromny salon i nie będzie żadnych ścian, ani pokoi przechodnych, tylko że zrobimy to tak. Okej, to możemy wyrzucić spokojnie. Stone'a sobie może zostawimy, dirt też, liście z pewnością, sandstone także. A weźmiemy sobie schodki, schodki, gdzie jesteście? Tu są schodki i tabliczki są, ok. To teraz tak. A jeszcze weźmiemy sobie czarną wełnę. Ok. I raz, dwa, trzy.
Tak zrobimy. Kurde, nie. Chwileczkę, muszę się zastanowić, jak to będzie najlepiej. Zrobimy to na... A teraz jest w ogóle niesymetrycznie. Teraz jest ok, usuwamy tu i tu. I mamy po środku. Dobra, po prostu zrobimy to tak. Chcę zrobić telewizor i nie wiem, jak to mi wyjdzie, bo nigdy tego nie robiłem. Myślę, że będzie ok. Dobra. Tutaj. Teraz trzeba to zabudować z tyłu. Może zrobimy to tak. Tu trochę oświetlimy, bo jest ciemnawo. Tutaj, tutaj. Teraz szkiełko. Ok. I teraz trzeba wziąć obraz. Gdzie to znajdziemy? Dobra, tak sobie to przywołamy po prostu. Cobblestone niepotrzebny. I painting. <laughs> Tak. Jak to się stawiało? Chwila, zaraz to. Włączę sobie light. A teraz sobie wyłączyłem tą komendę reach. No, potrzebujemy obrazu 3 na 2. Czy taki w ogóle istnieje? Tylko pojedynczy się tworzą. Coś jest nie tak. Dobra. Damy sobie luzu. Ja to sobie dokończę poza odcinkiem. Bo może szerszy ten telewizor. Czy teraz się pojawi obraz?
Aha, czyli to od lewej się stawiało? Dobra, nieważne, dokończę sobie poza odcinkiem. A teraz się zajmijmy tutaj siedzeniami. Tutaj sobie zrobimy ławeczkę. Raz, dwa. Drugą tabliczkę. Dwa. Kurczę, nie z tej strony. Dobra, zrobimy to bez tych tabliczek, bo się wszystkie nie zmieszczą. Stawiamy tutaj jeszcze. I teraz potrzebujemy płotków. Tu są. I płytki naciskowej drewnianej. Tutaj. I teraz płyteczki stawiamy. I mamy stolik. Ok. Teraz sobie zrobimy biurko. Biała wełna i czarna. Naprzeciw tego okna. No dobra, po prostu z tych półpłytek sobie to zrobimy. Ok, teraz tutaj siedzonko. Tutaj tabliczka. Tutaj też. I teraz trzeba zrobić taki trik, czyli bierzemy sobie kamienną półpłytkę. Zamienimy sobie z tym. Stawiamy je tutaj. I teraz znowu obraz, obraz, obraz. Gdzie on jest? Dobra. I painting. Nie dałem. I painting.
Dobra. Witajcie po krótkiej przerwie. Musiałem zrobić cięcie. Kurde. Ale na szczęście wiem, gdzie był ten obraz. I tak, teraz sobie. No i dlaczego się robi pojedynczy? Chcę podwójny. No dobra, zrobimy jeden komputer. No i teraz to wygląda jako tako. I tutaj sobie można usiąść. A tak to ma tak wyglądać, to wolę zrobić tutaj jeszcze półpłytkę. No nie, tutaj półpłytkę podwójną. Tutaj postawić obraz i tu półpłytkę. Można tutaj używać komputera, jest ok. A po drugiej stronie można by było zrobić biblioteczkę. Bierzemy sobie to i drewno, drewno na samym początku będzie gdzieś. Tu jest. I teraz jakby tutaj to może być coś takiego zrobić. Teraz raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. A, mam wyłączoną tą komendę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tutaj to rozwalimy. Może tutaj sobie ustawimy stół do enchantowania. Kogo teraz trzeba znaleźć? Stół do enchantowania, gdzie jesteś? Już pewnie widzicie, gdzie to jest, a ja nadal nie. Dobra, dam sobie z tym spokój i gdzieś trzeba Czy ja wiem, może to wnętrze nie jest aż takie ważne. O, telewizor jest nierówny. Dobra, to... Sorry, że za taki krótki odcinek. Obiecuję, że następny będzie dłuższy. Ale ja naprawdę nienawidzę wystrajać wnętrz. To jest moja słaba strona. Wolę budować budowlę z zewnątrz. Mam nadzieję, że poza nagraniem posiedzę trochę przy tym domku jeszcze i coś tam zrobię w środku. Jak tak, to się pochwalę, jak nie, to nie będę tego robić. No i dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze raz przepraszam was za krótki odcinek i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, krytykujcie, jeśli wam się nie podobało, a jeśli wam się właśnie spodobało, to możecie zasubskrybować mój kanał. Będziecie wtedy dostawać wiadomości, kiedy wrzucam nowy filmik. I dzięki za oglądanie. Narka się.